Węgiel to najstarsze narzędzie rysunkowe. Za pomocą zwęglonych kawałków drewna nasi przodkowie zdobili jaskinie już kilkadziesiąt tysięcy lat temu. Oczywiście na przestrzeni tysiącleci sztuka rysowania węglem znacząco się rozwinęła, jednak sama idea pozostała niezmieniona. Artyści nadal posługują się zwęglonymi kawałkami drewna. W tym filmie przechodzimy do omawiania technik węglowych. Węgiel przeznaczony do rysowania jest produkowany z drewnianych gałęzi, głównie wierzby i dębu. Gałęzie, cięte na kawałki, są poddawane obróbce termicznej w celu uzyskania z nich zwęglonego drewna. Uzyskany w ten sposób węgiel drzewny jest przez producentów oferowany w trzech zasadniczych twardościach: miękki, średni i twardy. Oczywiście kawałki drewna przeznaczone na węgiel dla artystów są starannie selekcjonowane. Chodzi tutaj głównie o to, aby drewno nie zawierało sęków oraz cząstek skrystalizowanych, mogących utrudniać pracę i szkodzić powierzchni papieru. Wybór rodzajów węgla nie jest tak duży jak w przypadku ołówków, ale można wyodrębnić tutaj co najmniej kilka. Tradycyjny, prasowany, syntetyczny, barwiony, a nawet płynny lub proszkowany. Omówię tutaj jednak tylko te najpopularniejsze i najczęściej stosowane. Węgiel, jak każde narzędzie dla artystów, jest oczywiście znormalizowany pod względem wymiarów i przeznaczenia. Najbardziej popularne węgle to te tradycyjne, wykonane z miękkiego, wierzbowego drewna. Są one zwykle okrągłe i pojawiają się w kilku grubościach. Pałeczki są bardzo delikatne, oferują bardzo szeroką gamę szarości i idealnie nadają się do wykonywania szybkich szkiców na papierze, przepruszek na ścianach i delikatnych rysunków na gruntowanych powierzchniach malarskich. Najczęściej występuje w postaci sztabek. Ten rodzaj węgla jest uznawany za najlepszy. Głębia tonów czerni jest najbardziej intensywna. Sama sztabka jest twardsza od tej tradycyjnej, co sprawia, że medium to jest znacznie bardziej stabilne i trwałe. Sztabki węgla prasowanego doskonale nadają się do technik wielowarstwowych, wymagających wielokrotnego nakładania warstw czarnego pigmentu. Węgiel syntetyczny jest często produkowany z odpadów. Jest gorszej jakości i przeznaczony raczej dla osób początkujących. Istnieją odmiany twarde lub z dodatkiem gliny. Węgiel taki nie jest dokładnie oczyszczany i może zawierać cząsteczki kaleczące papier.
Istnieją również twarde wkłady węgla prasowanego o okrągłym przekroju, przeznaczone do automatycznych oprawek. Rysiki mogą być różnej grubości, w zależności od charakteru pracy. Najgrubsze służą rysowaniu większych formatów lub dużych partii wymagających stosowania większych plam szarości, np. chmur. Natomiast wkłady cieńsze służą wydobywaniu najdrobniejszych szczegółów w mniejszych formatach i są przeznaczone do pracy bardziej precyzyjnej. Ostrzenie sztabek węgla jest właściwie pozbawione sensu, ponieważ są one zbyt kruche. Do opracowywania szczegółów i innej pracy precyzyjnej wykorzystujemy węgiel w ołówku, który ostrożnie temperujemy za pomocą bardzo ostrych nożyków. Właściwie do rysowania węglem nadaje się każdy papier o szorstkiej, chłonnej powierzchni. Specyfika pracy węglem polega na tym, że cząsteczki czarnego medium wnikają w ziarnistą strukturę papieru. Należy zatem unikać wszelkich rodzajów papieru o gładkiej, połyskliwej powierzchni. Obecnie krąży wiele mitów, które głoszą, że do rysowania węglem jest potrzebny drogi, superwytrzymały papier wysokiej jakości. Jest to oczywiście nieprawda. Dawni, wielcy mistrzowie tworzyli dzieła nawet na ryzach szarego papieru przeznaczonego do pakowania ryb. Często nie dysponowali materiałami zadowalającej jakości. Pamiętaj, że nie potrzebujesz żadnych drogich turbogadżetów, by móc tworzyć naprawdę wartościowe dzieła. Większość dawnych mistrzów sama wypalała węgiel drzewny. Malarze osobiście zdobywali potrzebne materiały i sami wykonywali media i narzędzia. Techniki rysowania, podobnie jak w przypadku pracy ołówkiem, to linia i plama, czyli tonacje szarości. Efektem pracy węglem również jest walor, czyli stopień względnej jasności odnośnie skali tonów szarości. Inaczej mówiąc, zakres, w jakim szarości odbijają i przesyłają światło. Oznacza to, że za pomocą czarnego węgla również możemy określić odpowiedniki kolorów w rysunkach o różnym stopniu szarości. Ogromne znaczenie ma tutaj sposób rozcierania. Narzędzia służące do zacierania i sposób, w jaki to robimy, są elementem decydującym o zachowaniu się medium na określonych powierzchniach rysunkowych. Efekty szarości zależą tutaj od tego, czym i jak węgiel rozcieramy. Rzecz jasna, każdy artysta wypracowuje sobie z czasem swoją ulubioną technikę, którą pracuje. W przypadku węgla linia, którą czarny pigment pozostawia na papierze, również posiada swego rodzaju miękkość i zaangażowanie. Jest ono charakterystyczne i trudne do odnalezienia w innych technikach wyrazu artystycznego. Należy tutaj również pamiętać, że poza różnymi rodzajami zacierania, efekty poszczególnych technik węglowych zależą także w pewnym stopniu od rodzaju papieru, po którym rysujemy. Im bardziej połyskliwa jest powierzchnia papieru, tym mniej regularne będzie kreskowanie. Tylko na miękkim i chłonnym papierze każda kreska będzie zachowana.
Warto również wspomnieć, że sam papier do rysowania węglem powinien być stosunkowo dużego formatu. Węgle nie nadają się w zasadzie do prac miniaturowych. Rysować węglem można na wiele przeróżnych sposobów. Gumkowanie, technika aksamitnych cieni, węgiel olejny, technika wielokrotnych powierzchni. Węgiel i jego możliwości artystyczne wciąż pozostają niezmierzone. Zachęcam zatem nie tylko do naśladowania omawianych, ale również do samodzielnego eksperymentowania, a kto wie, może sam wymyślisz lub opracujesz jakąś nową, interesującą technikę. Przejdziemy teraz do kilku podstawowych ćwiczeń, które mają na celu uzyskanie wprawy w posługiwaniu się węglem i pomogą poznać to medium z czysto warsztatowego poziomu. Do wykonywania tych ćwiczeń potrzebny będzie zestaw różnych rodzajów węgla, biała gumka, wiszery, czysty kawałek tkaniny oraz papier. Pamiętaj, że do ćwiczeń nie wykorzystujemy drogich arkuszy papieru. Wystarczy zwyczajny blok rysunkowy lub najprostszy szkicownik. Sztabkę węgla trzymamy trzema palcami i przez cały czas uważamy na nacisk. Węgiel jest kruchy i łatwo go uszkodzić. Nie naciskaj zbyt mocno i zawsze posługuj się nim delikatnie. Lekka ręka i delikatny dotyk jest cechą charakterystyczną artysty posługującego się technikami węglowymi. Nie zapominaj o tym tym bardziej, że doświadczenia z rysowania węglem przydadzą się później podczas zajęć z pracy pastelami, które są jeszcze bardziej delikatne niż najbardziej delikatny węgiel. Jest to najprostsze ćwiczenie. Ręka oparta o podłoże jest lekko uniesiona, by móc wykonywać swobodne ruchy. Uchwyt węgla nie może być toporny i sztywny, lecz delikatny i miękki, ale jednocześnie na tyle silny, by móc kontrolować nacisk i lekki, swobodny ruch. Sztabkę delikatnego węgla trzymamy z wyczuciem, nie za mocno i nie za lekko. Kreskujemy szybko i zdecydowanie, ale jednocześnie delikatnie i ostrożnie. Podczas rysowania zmieniamy nacisk i obserwujemy, że siła nacisku wpływa na jakość kreski. Mocniejszy nacisk powoduje wydobycie wyrazistszej linii, zaś delikatniejszy nacisk pozostawia ślad bardziej subtelny. Powtarzamy tę czynność kilka razy, kreskując na przemian, raz pionowo, raz poziomo. Wszystko po to, by odkryć i ustalić nawyk określonej wrażliwości. Po narysowaniu kresek pionowych i poziomych wykonujemy szybkie ruchy palcami. Widzimy, że węgiel wyraźnie reaguje na powierzchni papieru. Ślad węgla jest znacznie trwalszy niż ślad ołówka i nie zawsze da się łatwo zmienić narysowaną linię. Rozcieranie palcami pogłębia tonację. Od razu pojawia się wrażenie miękkości i subtelności. Może ono nadać rysunkowi zupełnie inny efekt w wybranych fragmentach lub całości.
Wykonujemy kreskowanie pionowe i poziome i ponownie rozcieramy, tym razem za pomocą szmatki. Najlepsza w tym celu jest bawełna. Unikamy wszelkich materiałów syntetycznych. Zauważ, że jakość uzyskanych plam różni się od tych wykonanych palcami. Plamy różnią się od siebie mimo, iż są wykonane tym samym węglem na tym samym papierze. Oznacza to, że poszczególne fragmenty rysunku będą wyglądały inaczej, gdy pigment rozetrzemy palcami, a inaczej, gdy zrobimy to szmatką. Partie roztarte szmatką są słabsze, bardziej aksamitne i równomierne. Część pigmentu wchłonęła i rozprowadziła tkanina, natomiast te roztarte palcami pozostały bardziej wyraziste. Mają one szerokie zastosowanie również w technikach węglowych. Również tutaj wiszery nadają się idealnie do łagodzenia linii, modelowania półtonów lub rozcierania precyzyjnego w takich fragmentach, które wymagają szczególnej dokładności. Warto zauważyć, że aksamitność szarości uzyskuje tutaj zupełnie inny efekt niż w przypadku innych technik zacierania. Poza tym wiszery służą raczej do stosowania punktowego lub liniowego niż do szerokich, przedstawiających duże powierzchnie partii rysunku. Ścieranie śladów węgla nie jest już tak łatwe jak w przypadku ołówka. Węgiel wnika mocniej i głębiej. Jego czerń i gama szarości jest znacznie bardziej intensywna niż delikatna, szara gama ołówka. Pracując węglem, trzeba się zatem liczyć ze znacznie poważniejszymi konsekwencjami popełnianych błędów, niż miało to miejsce w przypadku ołówka i cały czas mieć na uwadze, że raz położony węglowy pigment bardzo trudno usunąć całkowicie. Do samego zacierania śladów węgla, tak jak przy zacieraniu ołówka, w zupełności wystarczają zwyczajne białe gumki. Są wystarczająco twarde i jednocześnie nie niszczą powierzchni papieru. Można je nawet ciąć na mniejsze kawałki do pracy precyzyjniejszej, choć w tym celu lepiej używać specjalnych gumek w drewnianej oprawce. Warto jednak cały czas pamiętać, że nawet najbardziej miękka gumka może w końcu zniszczyć papier, na którym rysujemy. Zatem do samego używania gumek należy zawsze podchodzić z ostrożnością, również w technikach węglowych. Nie należy nimi trzeć z całej siły, lecz z wyczuciem.
Można zacierać papier wielokrotnie nawet w tym samym fragmencie rysunku, ale pod warunkiem, że każde poprzednie zacieranie było wykonywane delikatnie i nie została zniszczona struktura papieru, zwłaszcza jeśli rysujemy węglem. Po zacieraniu węgla gumka szczególnie szybko ulega bardzo silnemu zabrudzeniu. Aby nie smarować węglem ponownie po podłożu i nie brudzić rysunku, należy co jakiś czas wycierać gumkę o czysty papier, a jeszcze lepiej o czysty kawałek mocno rozciągniętej tkaniny. Do pracy specyficznej, np. precyzyjnych fragmentów rysunku, można używać wspomnianych gumek w drewnianej oprawce lub gumek kitowych, inaczej chlebowych. Te ostatnie można dowolnie ugniatać, nadając im pożądany kształt i stosować w nietypowych partiach rysunku. Są one polecane do technik węglowych ze względu na bardzo dużą chłonność pigmentu. Jednak szybkie jej zabrudzenie powoduje jej równie szybkie zużywanie. Dawniej do tego celu używano kawałków świeżego chleba, stąd nazwa gumki. Oczywiście należy pamiętać, że gumka jest również narzędziem pracy artysty. Na powierzchni zarysowanego papieru pozostawia ona ślad i daje rysownikowi dodatkowe możliwości ekspresji twórczej w rysowaniu smug, promieni, odbić światła, chmur, dymu i tym podobnych rzeczy. Dotyczy to również technik węglowych. Gumki raczej nie nadają się do uzyskiwania jednolitej tonacji szarości na dużych powierzchniach. W technikach węglowych najczęściej wykorzystujemy rezerwy bieli. Gumek natomiast używamy najczęściej do delikatnego usuwania części pigmentu z niewielkich partii rysunku. Pamiętaj, pracuj delikatnie, nie zacieraj mocno i gwałtownie. Unikaj powtarzalnego zacierania w jednym miejscu. Czyść często gumkę o kawałek tkaniny. Bądź świadom tego, że nigdy nie zetrzesz śladu węgla całkowicie. Równomierne nakładanie węgla zależy w zasadzie od wprawy, jaką posiadasz w posługiwaniu się tym medium. Aby uzyskać powierzchnię równomierną, należy cały czas równo naciskać węgiel na określonej powierzchni, co umożliwi uzyskanie równej tonacji. Pod względem stopniowania węgiel również daje ogromne możliwości.
Szrafowanie. Jest ono dość rzadko spotykane w odniesieniu do technik węglowych, choć czasem pomaga w określaniu specyfiki materii poszczególnych struktur. Szrafowanie jest po prostu szkicowaniem kreskami w różnych kierunkach. Jest to przydatne, zwłaszcza podczas rysowania różnych materii oraz struktur różnych powierzchni za pomocą ołówków węglowych. Inaczej szkicujemy szkło, inaczej metal, a jeszcze inaczej drewno. Dzięki umiejętnemu szrafowaniu ołówkami węglowymi możemy nadać poszczególnym partiom rysunku określoną strukturę materii, którą przedstawia, co nadaje pracy przejrzystości i dodatkowej atrakcyjności. Również techniki węglowe wykorzystują nakładanie kresek na roztarte, aksamitne plamy. Ćwiczenie koordynacyjne. Wykonując je, postaraj się rysować tak, aby kwadraty były od razu maksymalnie idealne. Nie poprawiaj ich i nie koryguj. Postaraj się od razu trafić idealnie w jak najbardziej doskonały kwadrat. Ćwiczenie to uczy pewnego rodzaju dyscypliny i kształtuje koordynację na linii oko-ręka. Jest to ćwiczenie niezwykle ważne ze względu na umiejętność szybkiego określania proporcji. Jest to istotne zwłaszcza podczas nauki rysowania właściwych proporcji i stosowania linii pomocniczych, ułatwiających określanie podstaw poprawnego szkicu. W ćwiczeniu tym chodzi głównie o samo poznanie narzędzia i oswojenie się z płynnością ruchów dłoni, zwłaszcza że chodzi o medium tak bardzo delikatne. Rysuj łuki i półkola. Łącz je ze sobą, starając się panować nad kolistością i poprawnością linii. Nie zdawaj się na przypadek, lecz panuj nad narzędziem. Ćwiczenie to wymaga szczególnego rozmachu. Ufaj własnym umiejętnościom. W rysowaniu węglem bardzo często przeszkadza sama świadomość łatwego popełnienia błędu. U młodych rysowników dłoń jest niejako skrępowana. Rzecz w tym, aby się uwolnił. To ćwiczenie ma w tym pomóc. Jest to ćwiczenie kształtujące przede wszystkim wrażliwość oczu i wrażliwość dłoni. Chodzi w nim o umiejętność dostrzegania różnic pomiędzy poszczególnymi rodzajami stosowanych szarości.
W przypadku ołówków wystarczyło w zasadzie wybrać jakiś określony rodzaj twardości grafitu, by natychmiast uzyskać pożądany efekt szarości. W technikach węglowych jest inaczej. Tutaj, aby uzyskać różnorodność odcieni szarości, trzeba nauczyć się odpowiedniego nacisku i właściwych metod zacierania. Wybieramy węglową sztabkę i rysujemy pola kwadratów. Rysunek wykonujemy tylko jednym rodzajem węgla i staramy się uzyskać nim różne tonacje różnymi sposobami. Pracując zauważymy, że tonacja będzie zależała od siły nacisku i sposobu rozcierania. Rysunki węglem również mogą być bardzo skomplikowane, ponieważ czarny pigment umożliwia uzyskanie wszelkich odcieni szarości, w tym bardzo głębokiej czerni. Ograniczanie rysunku do jednej tonacji nadaje pracy monotonnej jednolitości i nie jest wyrazistą ekspresją artystycznej osobowości. Trudność w tworzeniu takich prac polega na stworzeniu wrażenia bezpośredniości i świeżości poprzez nieustanną modyfikację tonów. Rysunek przedstawia różne tonacje wykonane w różny sposób. Jak widać, ich możliwości są wręcz nieograniczone. Również w technikach węglowych dostrzegamy olbrzymie możliwości tonowania szarości, które powstały już nie ze względu na określony rodzaj grafitu, jak w przypadku ołówka, lecz pod wpływem siły nacisku i różnych sposobów rozcierania. Rzecz jasna nie istnieje żaden limit tego rodzaju ćwiczeń. Pracujemy dotąd, aż umiejętności przedstawione w tych ćwiczeniach będą wykonywane intuicyjnie, podświadomie, a przede wszystkim swobodnie. Chodzi w nich o to, aby wydobyć z siebie naturalne, wrodzone zdolności artystyczne i z czynności tych wytworzyć w swoim umyśle jak najwięcej rejestratów pamięciowych. Przypominam, że ich opanowanie jest bezwzględnym warunkiem kolejnych postępów i właściwie wszelkie zaległości w przyswajaniu sobie tych wiadomości będzie skutkowało niedociągnięciami w późniejszych, coraz trudniejszych i coraz bardziej zaawansowanych pracach. Wkrótce przejdziemy już do kredek i teorii kolorów, później do podstaw suchego malarstwa pastelowego, ale najpierw, zanim opanujesz suche i znacznie bardziej subtelne pastele, musisz stać się mistrzem węgla.
Warto jeszcze powiedzieć, jakie są właściwie najważniejsze różnice między rysowaniem ołówkiem a rysowaniem węglem. Na co zwrócić szczególną uwagę, zwłaszcza wówczas, gdy nigdy wcześniej nie rysowało się tym medium? Przede wszystkim zapamiętaj. Twardość medium. Rysik ołówka jest twardszy od węglowej sztabki. Węgiel łatwiej się kruszy, łatwiej pęka, bardzo łatwo go zatem uszkodzić. Bez względu na to, czy rysujesz sztabką czy rysikiem, podczas pracy węglem nie naciskaj go. Rysuj delikatnie i z wyczuciem powierzchni. Wszystkie omówione ćwiczenia mają na celu właśnie Twoje zaznajomienie się z tym wyjątkowym narzędziem, by stosować go poprawnie i zgodnie ze wskazaną specyfikacją. Jeśli będziesz naciskał węgiel, zwyczajnie go połamiesz. Delikatne sztabki i rysiki będą się kruszyć i w końcu popękają. Głębia czerni. O ile w technikach ołówkowych czerń jest w rzeczywistości twardym odcieniem szarości grafitu, o tyle w węglu czerń jest naprawdę czarna. Za pomocą prasowanego węgla jesteśmy w stanie uzyskać mocną, głęboką, kruczoczarną czerń. Powodem tego jest fakt, iż węglowy pigment nie odbija światła. Wchłania je, dając efekt głębokiej czerni. Czasem u niedoświadczonych artystów pracujących węglem występuje tak zwana ucieczka światła. Jest to efekt nadmiernego zaczernienia rysunku. Obraz jest wówczas ciężki i toporny, brak w nim lekkości i świeżości. Wygląda jak wielka, gradowa chmura. Węgiel jest znacznie ciemniejszy od ołówkowych szarości, a zatem istnieje tutaj konsekwencja nadmiaru zaciemnień. Bądź wrażliwy na efekty światła i nie zaciemniaj zbyt wielu partii rysunku jednocześnie. Trudność dokonywania korekt. O ile ołówek pozwala rysownikowi na pewną swobodę przy każdej możliwej ewentualności popełnienia błędu, to węgiel już takiej swobody nie daje. Owszem, istnieje możliwość ścierania węgla, jednak nie jest to już takie łatwe, jak w przypadku ołówka. Ślad węgla jest znacznie trwalszy, a tym samym jego usunięcie jest utrudnione i trzeba się z tym liczyć. Raz położony ślad węgla właściwie już nigdy nie znika. Zawsze, nawet już po zastosowaniu gumki, ślad węgla jest nadal widoczny. Jest to konsekwencja wyjątkowej chłonności i intensywności czerni węgla. Na tym kończymy wprowadzenie do technik węglowych. W następnym filmie zajmiemy się zagadnieniem wykonywania szybkich szkiców za pomocą węgla. Zapraszam.